Wierzę w siebie i w swoje możliwości. Jestem silna i gotowa na wyzwania, które przynosi życie. Zasługuję na wszystko, co najlepsze i otwieram się na obfitość w moim życiu. Każdy dzień jest nową szansą, by dążyć do moich celów i spełniać swoje marzenia. Jestem wystarczająca, by osiągnąć sukces i nie ma nic, czego bym nie mogła zrobić. Przyciągam do siebie pozytywne energie, które pomagają mi rozwijać się i spełniać moje aspiracje. Z każdą chwilą staję się lepszą wersją siebie, pełną pewności siebie i odwagi. Mam wszystko w sobie, co potrzebne, by cieszyć się pełnią życia. Decyduję się na sukces, pełnię i szczęście, biorąc to, co najlepsze dla siebie. Każdy krok, który podejmuję, prowadzi mnie do realizacji moich marzeń. Wierzę w siebie i w swoje możliwości. Jestem silny i gotowy na wyzwania, które przynosi mi życie. Zasługuję na wszystko, co najlepsze i otwieram się na obfitość w moim życiu. Każdy dzień jest nową szansą, by dążyć do moich celów i spełniać marzenia. Jestem wystarczający, by osiągnąć sukces i nie ma nic, czego bym nie mógł zrobić. Przyciągam do siebie pozytywne energie, które pomagają mi rozwijać się i spełniać swoje aspiracje. Z każdą chwilą staję się lepszą wersją siebie, pełny pewności siebie i odwagi. Mam w sobie wszystko, co potrzebne, by cieszyć się pełnią życia. Decyduję się na sukces, pełnię i szczęście, biorąc to, co najlepsze dla siebie. Każdy krok, który podejmuję, prowadzi mnie do realizacji moich celów.